O olimpiadzie zwolnieni z teorii po raz pierwszy usłyszałyśmy w naszej szkole. Wiedziałyśmy, że nasz projekt będzie związany z naszą pasją.
Czym jest Bieg po Skrzydła? To wydarzenie sportowe, które ma na celu popularyzowanie biegania. Skrzydła symbolizują wolność, którą zyskamy właśnie dzięki bieganiu.
Zauważyliśmy problem społeczny. Część naszego społeczeństwa nie uprawia żadnej aktywności sportowej, co nie jest obojętne dla naszego zdrowia. Dlatego postanowiłyśmy zorganizować bieg, który był dostępny dla każdego, niezależnie od wieku i poziomu wytrenowania.
Dlaczego bieganie? Bo to takie proste, łatwy i stosunkowo tani sport dla każdego. Biegać możemy sami, ale również w grupie, co jeszcze bardziej nas motywuje.
Rywalizacja w naszym biegu rozegrała się na dwóch dystansach: 5 km i 1 km. W biegu na 5 km udział wzięło 97 osób, a w biegu na 1 km 39. W biegu na 5 km nagradzane były dwie kategorie: kategoria Open i kategoria do lat 18, natomiast w biegu na kilometr każde dziecko dostało nagrodę.
Bieg po Skrzydła nie miałby szans się odbyć bez wsparcia naszych patronów oraz sponsorów, którym zawdzięczamy m.in. wsparcie finansowe, wyposażenie techniczne na trasie oraz zabezpieczenie medyczne zawodników. Dzięki środkom finansowym uzyskanym od firm oraz osób wspierających nas miałyśmy sposobność zakupu medali pamiątkowych, nagród dla pierwszych trzech miejsc w rozgrywanych kategoriach wiekowych oraz suplementy do pakietów startowych w postaci słodkich przekąsek oraz ciepłych napojów. Promocję biegu umożliwiła nam współpraca ze Strażą Miejską. Dzięki ich wsparciu byłyśmy w stanie wyświetlać plakaty promujące naszą imprezę na przystankach autobusowych rozmieszczonych na terenie całego miasta. Ponadto warto zaznaczyć, że Bieg po Skrzydła nie miałby szansy odbyć się bez wsparcia naszych wolontariuszy, którym serdecznie dziękujemy za pomoc.
Nasz bieg początkowo miał odbyć się 15 marca 2020 roku, lecz ze względu na pandemię koronawirusa byliśmy zmuszeni do przesunięcia go na 30 sierpnia tego samego roku. Wszystko odbyło się oczywiście w pełnym reżimie sanitarnym ze względu na bezpieczeństwo naszych zawodników.
Nasz bieg spotkał się z wieloma pozytywnymi opiniami. Na mecie wielu biegaczy gratulowało nam bardzo dobrze zorganizowanej imprezy. Z pewnością przyczyniłyśmy się do spopularyzowania biegania w naszym regionie.